Młodzi ludzie kupowali sobie swoje pierwsze M3, M4. Dziś w Gwiezdnych Wojnach ludzie kupują sobie swoje pierwsze M6. Cześć! Witam Was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, to znaczy końcóweczka czerwca, wyszedł nam najnowszy numer magazynu LEGO Star Wars z prezentem potężnym at-m6 Walkerem. Moi drodzy, mi jest trochę wstyd, bo kiedyś jak się interesowałem bardziej tymi Gwiezdnymi Wojnami, oczywiście dalej się interesuję, ale mam na to mniej czasu. Doskonale wiedziałem na przykład at-at to jest All Terrain Armored Transporter, a at-m6 nie wiem, co oznacza skrót, natomiast domyślam się, że chodzi o to, że kiedyś, w sensie u nas w prawdziwym życiu, młodzi ludzie kupowali sobie swoje pierwsze M3, M4, dziś w Gwiezdnych Wojnach ludzie kupują sobie swoje pierwsze M6. No i drodzy, no i cóż, dostajemy tu właśnie takiego, w tej gazetce dostajemy takiego oto kroczącego stwora właśnie z najwyższego porządku. Jest to limited edition, co nikogo nie dziwi. Wiedzieć cały czas musicie, że dla mnie ósmy epizod póki co jest najlepszym epizodem z Gwiezdnych Wojen, jaki w życiu widziałem. Wiem, jestem unikatem, wszyscy twierdzą inaczej. Natomiast jeżeli, myślę, że nie jest tak, ale jeżeli spoilery odnośnie dziewiątego sezonu wszystkie są prawdą, to ta trylogia z najlepszej może upaść dla mnie maksymalnie szybko na najsłabszą. Zobaczymy. Oczywiście nie wiem, czy ta trylogia jest najlepsza, moi drodzy, ocenimy, gdy się skończy. Tak czy siak dostajemy takiego oto, tutaj widzimy, jeszcze raz powtarzam, maszynę taką kroczącą dostajemy. Oczywiście jest również gazetka, gazetka w cenie 12,99 zawiera to, co zawiera zawsze. Jedyne, co nas jeszcze może trochę dziwi, że były jakieś zapowiedzi w necie, widzieliśmy o Białym Sokole, jak ja to nazywam, czystym Sokole z Solo. O, jak ja tego filmu nie lubię, a dostajemy coś takiego, no cóż, moi drodzy, sam nie wiem, o co chodzi. Widocznie te plotki z internetu nie są aż tak popotwierdzane wszystkie. Dostajemy również tu dziwnego komiks z dziwnym Vaderkiem, który troszkę wygląda, jakby był z podróbki, chociaż to chyba chodzi o to, to jest droid Vader, no właśnie, że to jest droid, moi drodzy, standardowo dostajemy jeden komiks przeplatany łamigłówkami cały czas, jeden zawsze komiks w gazetce jest dłuższy, natomiast drugi jest krótszy. Zawsze oczywiście mamy też plakacik na środku, jeden taki bardziej artystyczny, dokładnie, przejść na ciemną stronę, Vader z żołnierzami, super plakat na ścianę. Drugi jest prezentacją bitwy o Kashyyyk zestawu, dalej możemy sobie pomalować coś. No i znów, wiadomo, quiziki, przybliżenie zestawu, instrukcja at-m6, no i taki krótki, pewnie trzystronicowy, dokładnie nie mylę się, zestaw. Prezentacja innych maszyn kroczących, które występowały w Gwiezdnych Wojnach również. To jest dział, który ja bardzo lubię, jeżeli prezentują postacie lub inne statki. Zawsze ją warto nadrobić tą wiedzę, tym bardziej, że jako młody człowiek tych Gwiezdnych Wojen naprawdę dużo łykałem, dużo naprawdę chłonąłem. Dziś tego czasu po prostu nie mam. Cóż, może to przez trzy kanały i kurczę prowadzenie trzech kanałów. Tak mi odbiera czas, moi drodzy. Wiadomo, mamy również konkurs i w konkursie możemy wygrać tutaj, o proszę bardzo, coś z Battlefronta dwójki właściwie. Inferno Squad. No i o jest, moi drodzy, w przyszłym numerze dostaniemy tego czystego sokoła. Ja go nie lubię, on mi się nie podoba, ja lubię sokoła z historią, ale kto wie, może mi się kiedyś odmieni, może kiedyś stwierdzę, że warto mieć czystego sokoła, by samemu napisać swoją historię właśnie.
Co natomiast nas zaskakuje na pewno i plus w tej gazetce, spójrzcie, na końcu mamy galaktyczne pary, miałem powiedzieć kary. Coś, co już wydawnictwo Blue Ocean, bo nie zapominajmy, że ta gazetka jest od wydawnictwa Egmont, robi od dawna, czyli tylnią stronę wykorzystuje właśnie na gry, na jakieś karcianki i tak dalej. No i tu mamy tą prostą grę, że wycinamy, wiecie, odwracamy kartoniki. Myślałem, czy jej nie zaprezentować na swoim kanale gamingowym, gdzie nie zapominajmy, gier z Gwiezdnych Wojen nie brakuje, były już tutaj gry z Gwiezdnych Wojen na moim kanale. No ale kurczę, jednak chyba tego nie będę robił, ale kto wie, moi drodzy, może kiedyś. Nie, już będziemy się jednak oszukiwać. Tym, co nas interesuje najbardziej w każdym takim filmiku jest no, przede wszystkim to, co jest w kolejnym numerze gazetki, ale to już wiemy, ale i sam zestaw. Sam zestaw, no póki co mam go rozczłonkowanego i prezentuje się on w taki oto, jak widzicie, sposób. Dość dużo szarego kloca, natomiast fanów takich zginaczy, klocków, które się ruszają, powinni być oni zadowoleni. Spójrzcie, ile mamy. Tych górnych znacznie mniej niż tutaj tych dolnych, natomiast pełno takich elemencików. Jeżeli są Wam potrzebne takich mocy, no to właśnie warto rozważyć sobie tutaj tego at-m6. Dwie małe patelki, tutaj innych elementów jest dość mało, dwa tylko budowlane, mało takich przezroczystych. No i jest trochę tego kloca, tu nie ma co gadać. Na pewno chyba on zwiększa statystykę, jeżeli chodzi o liczbę klocków, jest go więcej niż zazwyczaj, więc jeżeli polujecie na części zapasowe, wiecie, do kopalni kloca, to warto mi się rozważyć dokładnie zakup tego polibaszka. Dajcie mi jednak sekundę, ja go sobie zbuduję i zaraz sobie omówimy gotowy zestaw. Gotowy, natomiast konstrukt prezentuje się no, w taki oto sposób i ciężko się tu jednak, kurczę, czegoś nie doczepić. Przede wszystkim moim zdaniem trochę skali, zdecydowanie zbyt wysokie ma te nóżki w stosunku do no, tułowia. On aż tak nie był, on aż tak nie wyglądał chyba, przynajmniej tak mi się wydaje, tak pamiętam. Dodatkowo warto by tutaj zwrócić uwagę, że oryginalny właśnie ten at-m6 powinien tutaj mieć takie jednak chyba trochę te, wiecie, takie trójkąciki małe, kurczę, bo on te łapy przednie miał naprawdę potężne, a tutaj no kurczę są po prostu jakieś takie zwykłe, nawet rzekłbym trochę nowiotkie, trochę takie cieniutkie, troszkę się nawet wydaje, że one by się nie utrzymały na tym, oczywiście nie utrzymałyby tego ciężkiego kadłubu. Oczywiście mam świadomość tego, że wiecie, mamy tu pewne ograniczenia tak klockowe, że nie wszystko możemy zrobić i tak dalej, więc krótszych nóżek, aczkolwiek tu kombinowali, więc tutaj kurczę, no uważam, że można było zrobić to lepiej. Duży jednak też zarzut mam do główki, która no niestety, spójrzcie, te klocuszki tutaj, one nam się po prostu, no właśnie, ruszają, moi drodzy. Lekko dotkniemy i nasz droid wygląda już tak, no jakby go co najmniej jakiś właśnie pojazd zdezelował. Główka obraca się tylko też w takim zasięgu, aczkolwiek tu się nie będę czepiał i tak dobrze, że się obraca, bo ta mikroskala często wiąże się właśnie z jakimiś takimi Ograniczeniami bardzo dużymi. Tylnie łapy posiadają te duże kółka, te duże stabilizatory, to jest spoczko. No mówię, przednie te łapki wyglądają zdecydowanie zbyt słabo jak na tego droida. Ogólnie, choć się starano, chociażby patrzcie, jak tu u góry ładnie też wykończano, starano się jak mogli, chyba tak mi się wydaje, natomiast coś tu jednak mi w tym pojeździe mocno nie pasuje. Tutaj te klocki właśnie, o, spójrzcie, jak to się nawet, co się z tym może nawet stać. No to też jest słabe. Powoduje to wszystko, że no generalnie jak najbardziej pojazd jest ok. Do postawienia na półce no może być, aczkolwiek gdzieś w tle, bo mieliśmy znacznie lepsze postaci, pojazdy, postaci też. Natomiast przede wszystkim jak dla mnie ten pojazd raczej pójdzie do kopalni kloca, niźli będę się nim bawił i będzie stał na półce. Nawet pomimo tego, jak finezyjne pozy może czasem robić. Dzięki Wam za kolejną wspólną recenzję. Pamiętajcie o dziś magazyn LEGO Star Wars w kioskach, w kolejnym numerze Sokół Millennium, ten czysty z Hana Solo. Napiszcie mi swoje opinie, być może przesadzam trochę w związku z tym pojazdem, może napiszcie mi, przekonamy się. Jeżeli lubicie Gwiezdne Wojny, nie zapominajcie, że Gwiezdnych Wojen u mnie na kanale nie brakowało, no i brakować też nie będzie na innych kanałach właśnie, jak chociażby na gamingowym, czy na moim kanale podróbkowym, jest tam tego naprawdę pełno. Dzięki, do zobaczenia wkrótce, bye!